Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak narysować kotka z Littlest Pet Shop. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Najpierw narysujemy głowę. Będzie dość okrągła. Zacznijmy od górnej części. Na środku zrobimy takie dwie kępki wystającej sierści. Ok, i po drugiej stronie robimy taką samą zaokrągloną linię. Dobra, teraz robimy tak, trochę odchodzimy tą linią dalej i przedłużamy pod spodem. Ok, teraz zajmiemy się oczami. Będą dość duże. Ok, teraz robimy taką linię oddzielającą tą czarną część. Ok, i teraz sobie wezmę cieńszą końcówkę, żeby zrobić linię pomiędzy tymi. Ok. Teraz w środku zrobimy dwa mniejsze koła i kolorujemy w środku. Ok. I teraz narysujemy jeszcze rzęsy. Ok. I drugie oko rysujemy tak samo.
Dwa kółka i kolorujemy w środku. I na koniec rzęsy. Ok, teraz narysujemy nosek. Taki trójkącik i oczywiście uśmiech. Dobra, i jeszcze nad oczami narysujemy brwi. O tak. Dobra, teraz zajmiemy się uszami. Będą dość duże. Taki zaokrąglony trójkącik i środkową część. Ok, i drugie rysujemy tak samo. Ok, teraz narysujemy tułów i łapki. Najpierw przednie. O tak. Teraz na środku jeszcze zrobimy taką sierść. Takie postrzępione kreseczki. Ok. I tylne nóżki. No i na koniec rysujemy ogon.
Ok, więc to by było na tyle. Jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli macie propozycję, co mogę narysować w następnym odcinku, napiszcie w komentarzu. Pa!